Witam Was, drodzy widzowie! Zaczął się właśnie nowy sezon Laddera dziewiąty. No i czy myślałeś kiedyś, jak tworzysz nową postać, w co ją wyposażyć? Nie ma na razie nic. Jaka jest najlepsza możliwa zbroja na sam start dla, można powiedzieć, e, każdego rodzaju postaci? Moja propozycja to skradanie się. Potrzebujemy tutaj dowolnego armoru z dwoma gniazdami. One bardzo często dropią zarówno w pierwszym akcie, jak i drugim. A jak ktoś nie chce wydropić, można nawet kupić u sprzedawcy. Do tego bierzemy sobie runę Tal i runę Eth. To nie są jakoś wysokopoziomowe runy. Jeżeli nam nie wydropią podczas normalnej rozgrywki, to śmiało możemy sobie pośmigać trochę na hrabinę w pierwszym akcie i po paru ranach powinniśmy te runy już mieć. Także wrzucamy sobie Tal, wrzucamy sobie Eth i mamy skradanie. dwadzieścia pięć procent do szybkości poruszania się. Idealne dla każdej postaci na start. dwadzieścia pięć procent do szybkości rzucania czarów. No tutaj to już dla części postaci jest to dobry, potężny bonus. No dla innych niekoniecznie. dwadzieścia pięć procent do szybkości odzyskiwania równowagi, czyli tak zwanego F H R-a. No rewelacja, jak na start i wymagany poziom siedemnaście. sześć do zręczności każdemu się przyda, piętnaście procent do regeneracji many też się każdemu przyda, piętnaście procent do maksymalnej wartości wytrzymałości jak najbardziej i aż trzydzieści procent do odporności na trucizny. Proszę Państwa, no to na Andariel, która wali z trucizn, albo drugi akt, gdzie mamy ciągle jakieś podziemia e, i tam często są te mumie, e, które naparzają trucizną, no to jest świetne. Także zakładamy sobie skradanie na moją nowo powstałą Amazonkę. A jak chcesz zobaczyć więcej przykładów przeróżnych słów runicznych, w tym endgame'owych, takich jak Ostatnie Życzenie, Enigma, Duma, I tak dalej, i tak dalej. Zapraszam na kanał. Jest dużo poradników, materiałów, przeróżne słowa runiczne, jak i zestawy są omówione. A jak filmik się podobał, to koniecznie zasubskrybuj kanał, ponieważ chciałbym osiągnąć te pięćset subskrypcji i dziękuję tym, którzy to już zrobili. Daj łapkę w górę, możesz polecić znajomym. A ja udaję się dalej do drugiego aktu. Także będą materiały z rozprawy z Radamentem i z Durielem. Także samych dobrych dropów i przyjemności z gry. Miłego, cześć!